Pięknie wyglądasz.
A dziękuję.
Szykuje się jakiś ważny wieczór?
Nie wiesz, jak bardzo. Zawieź mnie proszę do hotelu Stański. Tylko
Co ci kolejne mieszkanie?
to moje jest za małe dla nas dwojga. Trójka. No i po co ja się dzisiaj czesałam?
No, jeżeli nie dla mnie, to poczekaj, zgadnę. Dla Remka? Zrób sobie wolne, po co się truć?
Nie mogę.
Mieszkaj w mojej kawalerce.
A widziałeś, ile ja mam ubrań. Sprzedam moje mieszkanie, wezmę
Przykro mi to stwierdzić, bo to jest dla mnie bolesna sprawa, ale my po prostu pochodzimy z dwóch różnych światów, nie pasujemy do siebie i powinniśmy się rozstać.
W normie.
Jak ty ćwiczyłaś do konkursu, narażałaś swoje zdrowie, nawet życie, to nie można było ci nic powiedzieć, bo to było piękno, muzyka klasyczna.